Chwila. W dzisiejszym odcinku zaczynamy, albo bardziej powtarzamy, serię, która już na tym kanale była. Właśnie teraz ją będę wykonywał, czyli Minecraft Beta Let's Play. Teraz gramy na wersji Beta jeden siedem trzy, gdyż no po prostu to jest ostatnia wersja z tymi starymi mechanikami, e, która ma, która nie ma po prostu nowych mechanik, a ma najwięcej nowych, nowego kontentu. Więc zacznijmy. Create new world. Spróbujemy może Minecraft Beta Let's Play. Seeda zostawimy randomowego, tak żeby było. Dobra, zespawnowaliśmy się w świecie. Troszeczkę zacina, ale jest dobrze. Jest dobrze. Tylko sobie może video settingsy, wszystko tu jest chyba dobrze. Tak, wszystko jest ok, więc wracamy do gierki. No i co? Lecimy grać. Jesteśmy obecnie na pustyni, więc będzie trochę trudno znaleźć drewno, ale jakoś się postaram. Tam już nawet widzę, więc idziemy tam. Idziemy, idziemy. A więc jesteśmy już przy drzewie, więc teraz zbieramy. Dobra, gotowe. osiem drewna. Teraz mamy trzydzieści dwie deski. Hop, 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 hop. Jeszcze sadzonkę dostałem. Deski z nieba lecą normalnie. Chwilę, bo właśnie ja muszę zrobić crafting table. Trochę patyków. Bam. Proszę bardzo. Teraz kilof drewniany. A, pa. Teraz lecimy kopać. Dobrze, mamy dziewiętnaście kamienia. Wychodzimy stąd. Oj, nam nawet już drzewo wyrosło. Ale to nie czas na takie rzeczy. Teraz bierzemy furnace, piecyk, kilof. Opa, proszę bardzo. Miecz. Teraz jeszcze siekierka, motyka i łopata. O. Tak. Tak. Tu. Jaskiniowe dźwięki. Dobra, wykopujemy i uciekamy. Trzeba zdobyć jedzenie. Kurczak nie, jeszcze kurczaki nie dają tego mięsa, przecież jestem, zapomniałem. Zapomniało mi się, teraz trzeba świnie. Przecież trzeba wziąć świnię, ukatrupić, żeby dostać jedzonko. A teraz trzeba wybrać się po węgiel jeszcze.
Proszę bardzo. Mamy wungiel. Trochę mało tego wungla, ale zawsze coś. Pięć. A teraz trzeba się wybrać, szukać miejsca na bazę. O, a więc tutaj widać śnieg. Chyba da się już blok śniegu zrobić, tak. I ponoć słyszałem, że jak się postawi i go zniszczy, to dostaje się... Nie, teraz to już... Jednak to było naprawione, bo we wcześniejszych wersjach chyba dało się ten mieć nieskończony śnieg przez właśnie takiego buga. Ale no cóż, to już naprawione, więc teraz pora na nasze żarcie. Oj, nawet dwa wydropiła świnka. Tam jest owca, to trzeba ją też unicestwić na łóżeczko. No bo już łóżeczko tutaj jest w tej wersji. Okej, teraz tylko musimy szukać. O, muzyka leci. I to nostalgiczne uczucie trochę. Chociaż teraz musimy po prostu szukać, szukać wełny. Zobaczmy, pochodnia. A, tu nic nie ma. Te pochodnie mało światła dają. No dobrze. Mamy kolejne jedzenie. Teraz to trzeba po prostu się gdzieś osiedlić. I tyle. Tutaj mamy kolejny węgiel, więc kopiemy. Dobrze, mamy dość dużo węgla już, żeby potem użyć go do przepalenia. Hmm, zobaczmy, gdzie by można tutaj to co, robimy łódkę i odpływamy. Płyniemy. Niestety to jest to tragiczne kontrolowanie tej łódki, więc jakoś będzie trzeba przeżyć. Masakra to jest po prostu. O, żebyśmy się nie rozbili. Bo to jest tak, że jak się wbijesz, to już to ci się rozwali łódka. Musisz sobie na nowo, trzeba sobie na nowo ją zrobić. No to, to sterowanie jest jakieś dziwne. O, teraz już... Teraz już to jednak nie działa, ale teraz to musimy po prostu po lodzie iść i iść, a robi się ciemno. Więc możemy się osiedlić tutaj na tej wyspie z krówką, takiej przyjemnej dość okolicy. Tylko muszę tu dojść. O, no proszę bardzo. Jesteśmy, możemy tutaj się osiedlić, to jest taka mała wyspa. Więc no cóż, to było na tyle z dzisiejszego odcinka. Niedługo powinienem nagrać nowe, więc zostańcie na moim kanale. Możecie zostawić subskrypcję, ale nie musicie. Dziękuję wam za te wszystkie zasięgi i do zobaczenia w kolejnym odcinku.